5 lipca, Jonasz Milewski, dzień dobry. Dzisiaj studio TVS opanował Młodzieżowy Dziennikarski Klub ESK.
Jesteśmy grupą młodzieży zebraną przez Biuro ESK w Katowicach oraz Młodzieżową Platformę Komunikacyjną. Inicjatorem obozu jest Piotr Zaczkowski.
Sam osobiście, ale też cały zespół biura jest ciekawy, jak młodzi ludzie spojrzą na nasz projekt, jak spojrzą na miasto, jak spojrzą na region.
Mogli spoglądać z czterech perspektyw dziennikarzy radiowych, telewizyjnych, prasowych oraz fotografów. Niektórzy z młodych dziennikarzy poznawali Nikiszowiec.
Dowiedzieliśmy się o pewnej osobie, z którą umówiliśmy się już na godzinę 16 na wywiad, pani Helga, która jest rdzenną mieszkanką Nikiszowa. Urodziła się tutaj, ma 77 lat i nie możemy się doczekać po prostu, aż przeprowadzimy z nią wywiad.
Rozmawialiśmy z różnymi ludźmi, zadawaliśmy im pytania. No jakoś nauczyliśmy się obsługi tego dziwnego urządzenia, chociaż tu jest bardzo dużo przycisków.
Okazało się, że mieszkańcy Nikiszowca są niezwykle otwarci. Nie mieli żadnych oporów przed opowiadaniem o sobie.
W ogóle to ja handluję antykami, także ja mam dużo ciekawych rzeczy.
Justyna Sęk, jedna z uczestniczek obozu, przyznaje, że dziennikarstwo to jej pasja.
Lubię dziennikarstwo i to jest taka moja myśl przewodnia na przyszłość. I skoro miałam okazję się jakoś podszkolić, to z tego chętnie skorzystałam.
Jednak nie zawsze wszystko układa się zgodnie z planem. Odczucie tego na własnej skórze wzbudzało w niektórych niemałe emocje.
Nie dostaliśmy się w ogóle na stadion, ponieważ są tam naciągane liny i zajmuje się tym Urząd Marszałkowski, który nie wpuszcza tam absolutnie nikogo. Dlatego właśnie nie mogliśmy pochodzić po terenie stadionu.
Obóz jest organizowany nie tylko dla młodych dziennikarzy, ale również dla pasjonatów fotografii.
Dziennikarstwo nie, to nie jest dla mnie po prostu jakiś kontakt taki z ludźmi nie bardzo mi podchodzi, raczej właśnie fotografia, gdzie mogę robić zdjęcia jakiejś natury, architektury.
Dla wielu z nich to nie tylko przygoda.
Trening i też będą te zdjęcia opublikowane prawdopodobnie w gazecie, którą mamy do zrobienia. Będzie ona, znaczy musimy zdjęcia wysłać właśnie do jutra.
Do niedzieli będą zaspokajać głód, również ten informacyjny, bo przed nimi jeszcze sporo pracy.
Efektami pracy wszystkich grup będą reportaż radiowy, telewizyjny, wystawa prac fotograficznych oraz gazeta. To wszystko w dzisiejszych Silesia Informacjach. Do widzenia.